Jesteśmy gotowi do warsztatów. Jest i nPhoto, Tomasz, witamy serdecznie. Zapraszamy, proszę zająć miejsca. Dzisiaj jesteśmy tutaj z nPhoto, z Irixem, z Quadralite, no i oczywiście my, czyli Zielony Kadr. Nasz konik to fotografia portretowa ludzi ze zwierzętami. Zielony kadr do czegoś zobowiązuje, prawda, ta nazwa? Przede wszystkim jestem tego zdania, że dobre zdjęcie wychodzi tu i teraz na planie zdjęciowym, a edycja zdjęć to jest dosłownie takie pięć procent muśnięcie, dosłownie wyciągnięcie z tego rawa kolorystyki. Jeżeli chce się uchodzić za profesjonalistę, to najlepiej no, współpracować po prostu z profesjonalistami. Patrzę się na zegarek, mówię, dobra, Aśka, maluj, nie? Aśka ma piętnaście minut maksymalnie na wymalowanie. I ona to zrobi. Część twarzy jest oświetlona mocno z lewej, a my chcemy doświetlić tą prawą stronę, troszkę ją zrównoważyć. Znalazłam takie trudne miejsce, żebyście mogli zobaczyć, jak po prostu fajnie się oni odcinają od tła. Właśnie to jest to, polegamy na profesjonalistach, na osobach, które nas nie zawiodą. Staram się, żeby to I S O było jak najmniejsze. Światło pada stąd, to my robimy kontrę i też nie centralnie, bo wtedy ta twarz zdaje się płaska. I teraz naszym zadaniem jest doświetlić cały plan zdjęciowy. Przyzwoitka nie patrzy, robimy zdjęcia!
Marka nPhoto, czyli marka, z którą dzisiaj przyjechałem tutaj na zaproszenie Marty, jest marką, która współpracuje z fotografami. Co ty tu zrobiłaś na okładce?
Zielony kadr powielony.
No przecież to jest super. Fajny pomysł.
Kto jest tego zdania, że szeroki kąt może się przydać w fotografii portretowej? I wszyscy się tak delikatnie nachylacie. O tak, dobry wzrok. Mhm.
Kluczowym produktem jest ten produkt w środku ze zdjęciami, ale do tego możecie, no tu akurat jest bez pendrive'a, prawda?
Dopasujemy kolorystykę tła do koloru światła, dlatego tu mamy y, nie białe światło, ale jest żółte. I ono nie było uzyskane w postprodukcji, tylko na planie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy to! Bardzo dziękujemy, brawa dla naszych modeli wspaniałych.